Cześć, dziś porozmawiamy o fascynujących faktach dotyczących układu moczowego człowieka. Czy wiesz, że nerki produkują około 180 litrów płynu dziennie? To naprawdę imponujące, jednak większość tego płynu jest ponownie wchłaniana, dzięki czemu ostatecznie wydalamy tylko od 1 do 2 litrów moczu na dobę. To pokazuje, jak wydajny jest nasz organizm. Kolejną ciekawostką jest to, że pęcherz moczowy może pomieścić średnio od 400 do 600 ml płynu. Jednak odczuwamy potrzebę skorzystania z toalety już przy około 200 ml. To naturalny mechanizm ostrzegawczy naszego organizmu. Warto też wspomnieć o nerkach. Te niesamowite narządy filtrują całą krew w naszym organizmie aż 40 razy dziennie. To pokazuje, jak ciężko pracują, by utrzymać nas w zdrowiu. Dodatkowo nerki pomagają regulować ciśnienie krwi i produkują hormony wspierające tworzenie czerwonych krwinek. Czy wiedziałeś, że układ moczowy ma własny system przeciwbakteryjny? Błona śluzowa dróg moczowych zawiera specjalne substancje, które chronią nas przed infekcjami. To fascynujące, jak nasz organizm sam potrafi się bronić. Dbanie o układ moczowy jest niezwykle ważne. Regularne picie wody, unikanie zbyt dużej ilości soli w diecie i aktywność fizyczna to podstawowe zasady, które pomogą utrzymać te narządy w dobrej kondycji. Na koniec chciałbym podziękować Wam za uwagę. Jeśli spodobał Wam się ten materiał, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie kanał. W następnych odcinkach czeka na Was jeszcze więcej fascynujących faktów o ludzkim ciele. Do zobaczenia.